Diil Radio, diilgang Propaganda.
Siemanko, z tej strony Ekstremalne Podwórko, Pawiańczyk, Diil Radio, diil T V, a ze mną nie byle kto, specjalny gość, nasz reprezentant Artur Szpilka, diilgang.
Siemano, witam wszystkich.
E, mamy tu kilka pytań, dorwaliśmy cię tutaj na Pradze i co, już w piątek wielka walka, w sobotę, a w piątek ważenie i koncert, możemy się pochwalić, bo będzie grał Jasiek z Chudym, też na tej gali, bo jak Boxing Night musicie tam być.
Sobota.
E, a jak nie będziecie, to bądźcie przed telewizorami, bo będzie się działo. Artur, ciężki przeciwnik z Gonzalez Basile, tak? Dobrze mówię?
Gonzalo Basile, tak jest. Czy jest ciężki, to się okaże, mówię. Na pewno jest wysoki, doświadczony i może pokazać dobry boks, ale tak jak mówię, zawsze wychodzę z tego założenia, że ring wszystko weryfikuje, także zobaczymy, zobaczymy drugiego czerwca.
No dokładnie, nie, nie chwalmy teraz i nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, wszystko się okaże w sobotę. E, co tam chciałem jeszcze e, cię zapytać? Arturku, jak przygotowania? Trenowałeś ostro, sparring partnerów, z tego co wiem i mogę powiedzieć, trochę żeś poobijał, bo e, czytaliśmy na niejednym, e, na niejednej stronie, e, że, że ich po prostu, no co, nie dajesz im litości, no po prostu trening e, czyni mistrza i ich tam mocniej dojeżdżasz, no.
Dokładnie, sparingi teraz przebiegały świetnie, przyjechało dwóch znakomitych sparring partnerów, Travis Walker i Marek Szprot. Po każdym moim ciosie głowa się trząsła, się cofali do tyłu, także naprawdę są pod wrażeniem moich mocnych ciosów i tym bardziej na ten wiek takiego, takiego wyrafinowania, można powiedzieć, w boksie. Dlatego jestem mega zmotywowany i zadowolony z tego, co przebiegało przez te trzy tygodnie.
Okej, a z jakim nastawieniem do ringu? Bym powiedział, wiadomo, że nie wolno, nie wolno lekceważyć przeciwnika, nieważne kto by to nie był. No ale jak, jak ogólnie? Jakieś masz taktykę już podjętą, coś tutaj, plany w głowie układasz?
Na pewno wyjdę na spokojnie, zaboksować spokojny boks. Jak tylko się nadarzy okazja, żeby go trafić, to na pewno go trafię.
Musicie tam być, musicie to oglądać, będzie się działo. Ja nie, nie ukrywam, że mogę już zdradzić, że to nie będzie pierwsza walka w Polsce, która się teraz odbędzie w tym roku. I nie ostatnia, prawda? Bo będą jeszcze, możemy już się pochwalić, kolejne.
Dokładnie. Mam boksować na gali Roya Jonesa Juniora z Dawidem Kosteckim trzydziestego czerwca, także trzy tygodnie później ma być super przeciwnik. Wszystko zależy od tego, ile będę walczył rund, czy na pełny dystans, jak to wszystko będzie wyglądało. Także zapraszam do Polsatu Sport i do Polsatu Otwartego o dwudziestej drugiej.
Czyli wszystko się tak naprawdę jeszcze okaże, no wiadomo, przed nami gala w Bydgoszczy, później gala w Łodzi, więcej nie możemy powiedzieć, Artur na pewno tam będzie, więc wszystkich fanów zachęcamy, żeby tam byli. Mm, Artur, e, jakie plany ogólnie teraz po treningu, po walce, tu teraz wyjeżdżasz do Bydgoszczy, jakiś e, Ostatnie dni przed walką masz jakiś specjalny taktyczny plan od trenera, że na przykład, nie wiem, dzisiaj to już siedzisz tylko na basenie i nic więcej nie robisz, czy po prostu do, do końca, do dnia walki masz e, ciężkie treningi?
Nie, już jest odpoczynek, jeden trening dziennie, dzisiaj mam na dziewiętnastą, także sobie spokojnie poboksować, parę, parę ruchów na tarczy i to wszystko. Wracamy, w czwartek wyjeżdżamy, jest chyba medialny trening, o ile się nie mylę, w piątek jest medialny trening, także ważenie, no i w sobotę w boks, także na to już się nie mogę doczekać.
Ważenie.
Jak zawsze.
No, my również, my również, nie ukrywam, że będziemy kibicować. E, Artur, może teraz tak odchodząc od e, tego, co cię czeka, na co my wszyscy czekamy, e, jakieś może inne twoje pasje, byś nam coś zdradził trochę, kurczę, Artura Szpilki prywatnie, bo wszyscy znamy Artura Szpilkę zawodowo w ringach i, i ogólnie bym powiedział, no wszystkie te twoje sparingi, no nie ukrywajmy, medialny troszeczkę jesteś <laughs> i gdzieś o tobie słychać, więc może zdradzisz rąbek tajemnicy, co Artur Szpilka robi, lubi na przykład robić prywatnie. Czyli na przykład, nie wiem, może lubisz chodzić na ryby i zamiast codziennego, codziennych walk i treningów, to w weekend lubisz sobie wyskoczyć, na przykład posiedzieć nad wodą.
Co ja lubię, powiem szczerze, że oprócz boksu, to i to zupełnie bez przesady, nie, nie uprawiam nic, no co tam, pojadę gdzieś z moją czasami od czasu do czasu, spotkam się ze znajomymi, to jest wszystko. Na razie jest boks i tylko to.
O.
Co jeszcze lubię? Pograć na PlayStation FIFA przez internet i to jest wszystko.
Słuchaj, każdy ma swoje zajawki. Nie ukrywam, że my cię będziemy też trochę wyciągać na swoje. To zamierzam cię zaprosić w ogóle na wodę, żebyś zobaczył, jak to tam wygląda na tych wszystkich wyciągach. Może się zarazisz. Zobaczycie, to będzie hit. Artur Szpilka na wodzie, kurde. Zupełnie w innej, w innej konkurencji.
Nie no, na pewno widziałem to, zajawkowo to wygląda, to co uprawiacie ten, na tych, na tych deskach na wodzie. Fajnie to na pewno wygląda i pewnie fajne przeżycie, więc jestem jak najbardziej za, jak będzie jakaś duża przerwa.
No, między jakimś, jak się znajdzie okres taki, że nie masz walki, nie wiem, jakichś ciężkich treningów, to szykuj się.
Ostat... Ostatnio najbardziej takie ekstremalne, co robiłem, to skakałem z bungee z moją kobietą razem, także to też było takie ekstremalne przeżycie, bo jeszcze się pytam pierwszy raz w ogóle w życiu i pytam się babki, mówię, jak tam, nie? A ona, jak ją puścisz, to może sobie rękę złamać, bo to wiesz, o to, ja mówię, co? Jak ją trzymałem, to dostałem takiego ścisku ręki, że później jak szedłem, to musiałem masować rękę, masakra w ogóle jakaś, także wesoło było.
Z ilu metrów?
Nie, największy w Polsce to było w Zakopanem, no coś takiego.
dziewięćdziesiąt sześć? No coś takiego.
Największy w Polsce, także naprawdę było ostro. Ona się śmieje, ja patrzę w dół i zielony już nie mówię, nie, a ona się śmieje, także było wesoło naprawdę.
No, czy jednak trochę adrenaliny sobie do, dorzucacie, tak już abstrahując boks, gdzie na, na ringu masz adrenaliny wystarczająco, to jednak gdzieś tam w prywatnie też sobie dolewasz.
No dokładnie powiem jeszcze tak, dla, bardziej dla śmiechu. Ostatnio to mnie chciała puścić do wiatru, bo miałem urodziny i wymyśliła, nie wiem czy się znudziłem, czy nie, wymyśliła sobie, że mi zamówi lot szybowcem, a słyszałem, że ostatnio częste wypadki są tym szybowcem i się ludzie rozbijają, więc tak sobie pomyślałem. Pewnie się znudziłem, żeby to zrobić kompromisyjnie, no to puściła mnie do wiatru, ale po, jako mądrzejszy człowiek nie poleciałem.
No. <laughs> No i widzisz, dobrze, chyba to chyba lepsze rozwiązanie, ale powiem ci, ja kiedyś leciałem szybowcem, nie jest tak źle, chociaż od y, czasu, kiedy ja leciałem szybowcem, mogło się dużo pozmieniać i tak jak mówisz, może być gorzej.
Nie no, z reguły podobno jest to bezpieczne, tylko tak jak mówię, ostatnio tyle co wchodzę na internet, patrzę, wypadek szybowcem nie żyje, ja o, mi się nie lecę nigdy, mówię, pierniczę, jakaś przestroga. Także
Możliwe, możliwe, no widzisz, jeżeli gdzieś tam instynktownie mówi, wiesz, uczucie ci mówi, żeby nie lecieć, to, to coś w tym jest. Artur, e, nie będziemy za mocno przeciągać. Treningi treningami, wielka gala, na którą ogólnie wszystkich was zapraszamy. Mm, raz, musicie to oglądać, bo będzie mocno, mocne przedsięwzięcie, jeżeli chodzi e, o wykonanie Artura. E, co jeszcze? Pogoda nam się delikatnie psuje, nie będę cię dłużej zatrzymywał, bo lecisz na sparring, a teraz z kim będzie?
teraz jest tarcza, także sparingu nie będzie, teraz będzie, także teraz tylko trening już taki dokształcający, yy, troszeczkę tarczy z trenerem, w sumie bardziej męczące niż sparingi.
Aha. Aha. Czyli jednym słowem już luźniejsze tempo. E, I co? Widzimy się w e, piątek i w sobotę, a w sobotę główna kulminacja, więc tak naprawdę trzymajcie wszyscy kciuki za Artura, bo to jego trzecia walka w Polsce i oczywiście musi być zwycięska, więc ja już kciuki za, tak zaciskam. Artur, nie będę przedłużał, bo lecisz na trening. Żółwia wielkiego ci przybijam, widzimy się na gali.
Dokładnie, trzymaj się. Pozdrawiam.
Oglądajcie Artura Szpilkę, będzie się działo. Teraz nie pierwszy raz i nie ostatni, będziemy o nim głośno mówić. Elo!